Chciałbym jeszcze zaapelować do Państwa szczodrości. Ja wiem, że poprzedni miesiąc był fatalny dla wszystkich. Dziękuję tym, którzy pamiętali o wpłatach na Stowarzyszenie Dziennikarzy Włocławskich. Chciałbym prosić o to, żeby w czerwcu w miarę możliwości te wpłaty zapewniły ciągłość programu Musisz to wiedzieć. Z góry serdecznie dziękuję i do zobaczenia. Mam nadzieję jak najszybciej, może nawet jutro. No, ostatnio dużo prac do wykonania, zaległości, ale obiecuję poprawę, ale to też zależy od Państwa. Do zobaczenia.
Ten pan generał od tego pohukiwania to też z waszego zespołu?
Znaczy jest jednym z twórców w naszym kanale.
A. O, to generalicję macie w zespole.
Ale ja wiem, w Paryżu.
No, to by dużo wyjaśniało.
Czwartej dziewiątkę i mamy to. Mamy to. Gdyby był partej, to by było Ja to powiem, to jest ten sezon.
Ale fajnie, że elegancko. Fajnie, że elegancko.